Patryk, spójrz, dostałem właśnie... Wybacz, Patryk, przez sekundę pomyślałem, że to...
Co się tutaj wyprawia?
Bawimy się dmuchawami rafowymi.
Bawicie się dmuchawami? To najbardziej dziecinna zabawa, o jakiej słyszałem. Ale jest fajna. Fajna?
Fajna!
Czy zabawa jakimiś przerośniętymi suszarkami może być w ogóle fajna? Jeszcze jak!
Szósty dzień tygodnia, ja rozpalony jak pochodnia, D J napierdala, od koksu cała biała sala, nosy ujebane i towarzystwo rozbujane, przejebane będzie, jak faza po sobocie zejdzie.